Wieczór, w zależności od tego, gdzie nas oglądacie, o której godzinie nas oglądacie. Bardzo serdecznie Was witamy z Justyną, moim gościem. Justyna.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Tak.
Nazywam się Justyna Bielikowska.
Justynka zajmuje się, jest promotorką zdrowia, zajmuje się zdrowiem, tak? Dzisiaj zdradzi nam takie swoje top sekrety i na ten temat będziemy rozmawiali.
Tak, tak.
Justynko, ja mam wielką prośbę do ciebie i to taką niesamowitą, bo ja chciałbym, żebyś coś więcej powiedziała o sobie, bo wiem, że masz naprawdę fantastyczne tematy, o których już wcześniej rozmawialiśmy, ale chciałbym, żeby Państwo usłyszeli o nich.
No ja jestem promotorką zdrowia. Ja tak w życiu prywatnym zajmuję się też innymi rzeczami, ale zdrowie to jest taki mój temat przewodni, który bardzo mnie interesuje. I razem właśnie z moim partnerem też zajmujemy się tym tematem, zajmujemy się produktami zdrowymi, zdrowotnymi, usługami i to jest taka nasza pasja, dlatego że chcemy, aby
Wiesz co, bardzo fajny temat i bym powiedział, że temat teraz jest ogólnie na topie zdrowie.
Zdrowie to jest właśnie bardzo skomplikowany temat i można powiedzieć, że na nasze zdrowie składają się różne elementy, bo to jest zarówno zdrowie fizyczne naszego ciała, jak i zdrowie psychiczne, czyli naszego umysłu. I do tego są potrzebne różne rzeczy, różne elementy, które mogą wspomagać nasze zdrowie na każdym poziomie.
Rozumiem. Mhm. A jakie według Ciebie są największe przeszkody w dbaniu o zdrowie?
Myślę, że jest to jakby też brak informacji na ten temat, jaki możemy zdobyć i jaki jest dostępny. Także te informacje, które mamy, nie zawsze są aktualne, nie zawsze są pełne i tych informacji musimy szukać, aby dowiedzieć jak najwięcej. I najwięcej informacji o zdrowiu można uzyskać z natury, bo natura jest jakby naszą matką, która o nas dba i ona wie najlepiej, jakie elementy, jakie czynniki są nam przydatne i które mogą nam pomóc w uzyskaniu tego zdrowia.